Za jego wysokość!
نتقدم سيرا.
Za mało dóbr.
Za mało dup.
Panie, chłopi donoszą, że wieją diabelskie wiatry, które niszczą wszystko w zasięgu
Nasze krowy zabija jakaś dziwna
O
wzroku.
choroba, tylko że nie mam krów.
nie!
Dla chwały!
Co? Ty masz krowy.
Ale mam lagi.
Wróg wdarł się na mury.
Ej! Ej! To jest tornado!
Wiem.
Na kogo idziecie? Różowego?
Atakują wojska Saladyna.
Kalifa.
نحن نقاتل بشجاعة.
Jezu, trochę mi wojsk poginęło, ale dobra.
Czy jaki jest jego kolor?
فرسان السيف نتقدم.
Wiadomość od Ryszarda.
Nadszedł dziś straszny dzień.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Dobra, Mati, ustaw ich tu. Ja jeszcze dowalę trochę. W sumie niewiele mogę. Ja już bym ruszał.
Na rozkaz! Z podniesionymi głowami!
Mamy jakieś machiny oblężnicze?
Nie.
To ja zaraz mogę porobić.
Ale to szybko. Jak my tu będziemy stać, to my tu poginiemy. Ja jeszcze muszę mury odbudować.
No to nie stójcie, ja nie mam nic.
Ale Mati, to chodź tutaj się schowaj tymi wojskami.
O.
Idziemy się wejdzie i idziemy do ataku.
No to idźcie. Ja nie mam złota, żeby to porobić.
Potrzebujesz nas?
No, nie mam złota.
Za jego wysokość!
Idziemy.
Idziemy?
Gotowi do walki! Za jego wysokość!
Dobra.
Ja się nie zorientuję, że już są sztywni.
No oby.
Wiadomość od kalifa.
A ty jakich wojsk narobiłeś?
Zaatakuj te świnie spod znaku krzyża!
Tych samych co ja.
Spal ich wszystkich!
Co mówisz, Mati?
Że tych samych wojsk co ja narobiłeś, nie? Tych zbrojnych arabskich.
Mhm. Co? Atakujemy?
No.
Jazda. Czekaj, nie mogę wycelować jego mury.
Droga jest zablokowana! Wyrżnąć ich!
Teraz! Ale ten tam zapierdala.
Wiadomość od kalifa. Atakują.
Nie boję się cię. Powieszę cię za palce ust.
On ma smolnerowy!
Ło!
Jesteśmy atakowani.
Poproszę.
O ja!
Sam się zniszczy,
Powieszę cię.
Oddal się z mojego zamku, Sławeuszu.
debil.
Jesteś jak natrętna mucha.
Co wy gadacie? A!
Patrz, co on robi. Pali siebie, debil.
Dobra.
Ej, to on też miał?
To jest jakiś samobójca.
To jest kurwa samobójca. To jest typowy Allah Akbar, nie?
Atakować!
Dobra, teraz wbijam.
To ten przyszedł mu pomóc?
Kurwa, no to wychodzi.
No, czerwony.
Szarżować! Zbrojni! Naprzód!
Konrad, dawaj.
Czemu oni się tak ustawili?
Za koronę!
Chyba chuj z tego będzie.
Też mi się coś tak zdaje.
Cofaj już, póki, póki jeszcze coś masz, wycofaj wszystko.
Za jego wysokość!
Musimy mieć jednak machinę oblężniczą.
Nie ma sprawy.
Mm.
Wiadomość od kalifa.
Tak! Ugotuję twoje nerki w roztopionym ołowiu.
Za mało dóbr.
Jakie?
Nie lękajcie się! Zwycięstwo będzie należeć do nas!
No najbardziej rozpierdalające, no.
Czy katapulta, czy trebe, trebuszet?
Atakują wojska Ryszarda.
Gotowi, by służyć! Jesteś trzecim w kolejności najwspanialszym władcą.
Matiger kulturalnie przez bramę.
Mm. A ja. Mam tysiąc kamienia, ktoś chce?
Ponownie wyruszamy!
No to wyślij mi z tego kamienia trochę złota.
No to nie, do kamienia mogłem ci wysłać.
To i tak go sprzedam. Może bym porobił katapulty, nie?
Nie. Nie.
O, ja nawet nie mam jedzenia. Cały czas kupuję i sprzedaję.
Za mało dóbr.
Wysłałeś mi?
Nie, sam korzystam z tego złota, robię armię. No kurwa, czemu ci magowie mnie nie słuchają? Bo leczą twoich, kurwa. Moich mają leczyć, moi też są ranni. No debile, kurwa.
Madiger, jesteś w stanie coś wysłać od siebie, żeby jakiś konnym czymś tam do podjechać, bo on tutaj przyjechał tym trebuszem.
Coś ty wykombinował.
Dobra, mam sześciu tych. Sześć katapult.
A co u mnie znowu tornado? Ale bez sens.
Gdzie? A tam.
Tylko jakąś eskorta by się przydała.
Jak to wygląda nasze budynki? Kurwa, mój kamieniarski przemysł upadł.
Czego sobie życzysz, panie?
Jesteśmy atakowani.
Wiadomość od Ryszarda.
Mój kamieniarski przemysł upadł.
Porażka, za którą mogę winić tylko siebie.
Mój kamieniarski gigant.
O, ten się pali, nie?
Ej, przeżył mój kamieniarski przemysł.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Ja jestem tak przechuj.
مستعد يا سيدي.
Idę katapultami.
Dawaj.
Nie mam piweś.
Tylko weźcie tych łuczników stąd.
Aj, krzywo zbudowałem. Moment! Gdzie masz tych łuczników?
Dobra, Mateusz ich wybił.
Teraz masz czystą drogę.
Ja się nazywam Mateusz.
<laughs> Wiem.
No i patrz, i moi ludzie leczą twoich kurwa cepów. No ja nie wierzę w to, nie.
Dawaj! <laughs>
Ja pierdolę. To jest taki...
Ale dobrze.
A one są wolne.
Robię templariuszy i pizda. No a ta piszcząca muzyka mnie zaczyna powoli wkurwiać. Gra na tej trąbce, chuj.
Wiadomość od kalifa.
Ej!
Śmierć niewiernym!
Ej!
Zabij! Zabij!
O!
O nie. Trzeba eskortować teraz te katapulty.
انتبه.
<laughs> Kurwa, ale miałeś farta, nie?
بشغف.
Strażnik bramy musi być.
Miałeś farta w ogóle, kurwa.
Wy mieliście farta.
Zamiast... Co ja miałem? Ja miałem farta.
Nie, wy. Że wasze katapulty przeżyły.
A ten, mu ca- ten tutaj cały czas ma pożar. Co za debil. Patrz to.
Atakują wojska kalifa.
I patrz, moi medycy ostro się leczą, no kurwa.
<laughs> Dzięki.
Gdzie?
Zamiast leczyć moich żołnierzy, to leczą jego. I...
Idę.
Czy wyśle mi ktoś sześćset golda?
Ej. No halo. No halo, Mateusz.
Nie, ja nie mam tyle nawet.
Kurwa! Te twoje katapulty to są jakieś kurwa gówno.
O!
Wracaj się właśnie.
Bo ja chcę to tam przetransportować do was.
Zaraza ogniowa ogołociła nasze sady, panie.
Gorączka bagienna.
A ja mam zarazę ogniową.
Ja, ja nie mam kurwa bagiennych tych. Nie dopierdolę.
Bramę mi rozjebał!
Widzę. Ale ja rozjebałem jej.
Nowe rozkazy, panie? Ponownie wyruszamy!
Chować się!
Jadę dalej. Ej, to dalej, panowie. Ja mam jechać tam niszczyć?
Nie!
No dawaj! On się tutaj cały czas pali, nie?
To idę od tej strony. Teraz będę miał bliżej.
Przestań tam strzelać, kurwa, stop.
To halo.
No ja idę, ja idę.
No czekaj, nie, nie idziesz do ataku, ej! Ej, nie idźcie jeszcze do ataku.
No to...
Czemu?
No bo ja jeszcze przed templariuszami do was chciałem przyjść.
Dalej.
No uspokój.
Ja już jadę.
No nie jedź, kurwa!
Potrzebujesz nas? Ponownie wyruszamy!
To ja se tu stanę.
Wiadomość od kalifa.
Poczekajcie, no chciałem armię zrobić lepszą, nie?
Ja! Następnym razem wydrę ci
Ech.
No uspokój się, kurwa, nie zdychaj mi tu, bo...
serce!
Gdzie mam się nimi cofnąć?
Atakują wojska Saladyna.
No to z powrotem do zamku.
O, jeszcze Saladyn do tego się dojebie. No dobrze, hu.
Idę do twojego zamku, nie? Żeby nie było. Mam blisko.
Marsz!
Wpuść tych żołnierzy mafii. No zaraz.
No już oni, oni już idą.
No to dobrze, że mówisz, że mam zawrócić katapulty.
Tam idą, kurwa, coś frajerzy.
Coś tam ci templariusze?
Ale to są byki tej.
No.
Panie! Rozkazu!
Ty już tam idziesz, czy idziesz najpierw do mnie?
Do ciebie idę. Najpierw idę się złączyć z całą armią, nie? A potem dopiero.
No, chodźcie już tu, bo ja idę tędy.
Dobra, już mogę w sumie podejść.
Za honor!
Tu tą nasypem w dół.
Idę.
Atakują wojska Ryszarda.
O, parę łuczników to chyba na mnie idzie. No.
A tu ciągle pożar. Bo ten idiota stawia budynki dalej, one potem płoną i ten pożar nie...
Wiadomość od kalifa.
O.
Nie boję się.
Nie gaśnie. Ale on się nie boi.
Powieszę cię za palce u stóp.
Macie dziurę.
Chodzę.
Gdzie jest wróg?
Oddal się z mojego zamku, Słabeuszu. Jesteś jak natrętna mucha.
Jesteśmy atakowani.
Wow. Ale dostaje. Ej, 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 bo jadą ci na katapulty.
E, palą mnie.
Patrzę na katapulty.
Wiecie co wam powiem? Zacina mi ta gra.
No, mi też.
Widać.
Gotowi!
To jest po prostu taki syf. Dawaj Mati, musimy się przebić. Ej, ci templariusze jakoś tak nie wchodzą do zamku. Jakoś idą gdzieś na wprost.
No bo... Oni nakurwiają.
Tam się wszystko pali, Jezus.
To jest jebany z Allah samobójca.
Jesteś trzecim w kolejności najwspanialszym władcą.
Wiadomość od Saladyna.
Na zewnątrz jest strasznie, panie. Lepiej teraz nie.
Rozjebcie go.
No ale tam, zobacz, ile tam jest woja, ale ja nie wiem coś, na co oni czekają.
Ej, oni go biją czy nie, kurwa? No.
No patrz, jeszcze się palą!
Gotowi, by służyć! Ku sławę i chwałę!
Kurwa mać. No ale straciliśmy wojska przy tym.
Ja muszę teraz tych uzdrowicieli sobie tam gdzieś...
Dla chwały!
No, a tu była jakaś akcja.
Gdzie jest ta burza? A, Huberta znowu była. O ja! A nie, myślałem, że...
Co?
<laughs> Wiesz co, z daleka wyglądały te posto- postoje wołów, jakby tutaj bydło padło. <laughs> Takie kurwa zielone, chore. <laughs> Ja tu bramy w ogóle nie mam. Postawmy jakąś. Coś tu mogę pewnie posprzedawać.
Niewiele wojów powróciło do swojej ojczystej krainy.
Prawda. Ale spisali się wyśmienicie.
A, a templariuszów podłączę do mojej kawalerii.
Okej, regroup now. Tutaj uzdrowiciele powinni ładnie leczyć mi te jednostki.
Brakuje chłopów, panie.
Panie!
Jak tam spichlerz, to wygląda łoboż!
Ludzie cię lubią, panie.
Dzienna produkcja jest większa niż zjadanie, więc jeszcze im da dowalmy. Aj, teraz będę tracił, ale mam zapas. Więc dowalmy jeszcze podatki. Teraz jak tutaj wyglądamy? Czerwony to... Nie wiem, kto to jest czerwony. Czemu mi nie pokazuje? O, Saladyn. Fioletowy chyba sobie słabiej radzi, nie? Tak na oko.
Nie wiem.
I wątpię, żeby to był jakiś kurwa samobójca.
Nie, ten kalif to przesadza, kurwa. Allah Akbar jebany.
Ale to chaos. I hałas. O, idzie na kogoś innego. Machinami. Tam Hubson robi jakieś oblężnicze? Tak nie bardzo, ale on sobie tu dojebał, kurde, granicę.
Hubert gra w ogóle?
Nie wiem.
Halo, Hubert.
Nie gra.
Hubert.
Mati, rób, rób machiny.
Ja?
No, ja, ja nie umiem.
Jak nie umiesz, kurwa?
Czemu ja to słyszę, kurde, jakiś... Jakby tu na mnie tabuny wroga szły. To jest cisza. O.
Kurde, to wszystko kosztuje.
Nic nie ma za darmo.
Kurde, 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 kurde. Balistę se chciałem zbudować, to nie mogę, bo jest droga.
Ale Hubert nie gra, przecież go zabiją.
A na niego poszli? No to grubo. Ale on ma kuszników.
Co?
No. Powinien sobie poradzić. Tu jakaś niewidzialna armia duchów na mnie naciera, nie? Jest coraz bliżej moich murów. Normalnie słyszę, jakby tutaj, kurczę, ktoś na mnie całą armię wysłał, ale jej nigdzie nie widzę, więc to jest... Chyba że to są asasyni.
Hm.
<laughs> Jakby teraz cała armia asasynów mi wbiła na zamek, to mam przejebane. Czerwony znowu gdzieś leci. Na Huberta to się nic nie dzieje. Wojska też ma mało, żeby nam pomóc. Armia duchów.
Moi drwale, patrz skąd niosą drewno, przechuje.
Tu idzie.
Oni,
<laughs> One, oni te bale dźwigają.
Jesteś trzecim w kolejności najwspanialszym władcą.
oni kurwa biorą drewno, wiesz skąd? Jak idziesz z mojego zamku, właśnie skąd oni idą, tam jest kurwa widno.
Widzę chyba, taka jedna palma tam stoi.
No. No, oni kurwa gdzieś...
Koło kaktusów widzę drewno. <laughs>
No i stamtąd niosą chujnia. A będziemy musieli czerwonego rozjebać.
Mhm. Się za bardzo rządzi, bo on tam na Huberta idzie. Ej, ale czemu oni idą aż tam?
Dobra, spróbuję zrobić.
Skoro zobacz, oni tu mają jeszcze drzewa na tych twoich polach.
Nie rozumiem.
To są popierdoleni. Pierdolnąłbym gdzieś te machiny oblężnicze. Będę produkował, Konrad.
Dobra.